Witajcie w sklepie Organic Series. Chciałam Wam opowiedzieć o masce algowej cynkowej. Jest to produkt dedykowany dla skór tłustych, dla skór trądzikowych, mieszanych oraz tych, które są problematyczne. W składzie maski algowej cynkowej znajdziecie alginat oraz cynk. Alginat tworzy nieprzepuszczalny film, taką okluzję na skórze, dzięki czemu znacząco poprawia wnikanie substancji aktywnych z produktów, które zostały zaaplikowane pod maską algową. Oraz znajduje się jeszcze w składzie cynk, a dokładniej sole cynku, które działają silnie antybakteryjnie, antyseptycznie, hamują rozwój bakterii Propionibacterium acnes, a to one odpowiedzialne są w głównej mierze za tworzenie się trądziku, ale również hamują znacząco te nadmierne wydzielanie się sebum poprzez regulowanie pracy gruczołów łojowych. Przed aplikacją maski algowej cynkowej warto jest wykonać peeling w celu złuszczenia zrogowaciałego naskórka, po czym zaaplikować wybrane serum bądź krem marki Organic Series. Do przygotowania maski algowej będziecie potrzebować miseczkę, najlepiej jeżeli byłaby ona silikonowa, szpatułkę, miarkę, chłodną wodę oraz oczywiście maskę algową. Rozmieszać powinniśmy ją w proporcjach 3 do 4, czyli 3 miarki proszku do 4 miarek wody oraz musimy ją rozmieszać dosyć takimi energicznymi ruchami do uzyskania konsystencji gęstej śmietany. Jeżeli wyjdzie nam maska algowa za rzadka, no to dodajemy niewielką ilość alginatu, natomiast jeżeli wyjdzie za gęsta, to dodajemy niewielką ilość wody. I w ten sposób tak przygotowaną maskę możemy zaaplikować na obszar twarzy, ale również szyi, oczywiście omijając okolicę oczu, nosa oraz ust. Maseczka w dosyć krótkim czasie stanie się taka plastyczna, a po 15-20 minutach bardzo łatwo ją ściągniecie tak naprawdę w całości. Ewentualne takie resztki, które będą znajdować się na skórze, warto jest doczyścić zwilżonym ręcznikiem. I na koniec powinniśmy zaaplikować wybrany ulubiony krem marki Organic Series.